Bardzo się cieszę, że mogłem wziąć udział w tej niezwykle istotnej dyskusji. Wiemy z, z, z od naszych prelegentów, że w tej chwili sytuacja demograficzna i sytuacja zdrowotna w Polsce jest bardzo poważna i pewnie przez najbliższy czas, długie lata będzie się pogarszała i z przyczyn demograficznych i wielu innych. Dlatego też tego typu dyskusje, tego typu panele są niezwykle istotne i mam również nadzieję, że jak największa część tej wiedzy została, czy udało się przekazać również nie tylko lekarzom, ale, ale generalnie społeczeństwu, dlatego że sprawa i, i temat jest na tyle istotny, że, że tego typu dyskusja prowadzona, prowadzona powinna być nie tylko między lekarzami czy w środowisku lekarskim, ale możliwie w jak najszerszym gronie społecznym. Także gratuluję też organizatorom i mam nadzieję, że będziemy się jeszcze spotykać, bo sprawa jest niezwykle istotna. Dziękuję.